Osobną kartę historii Rajdu Polskiego napisał nasz najlepszy jak do tej pory kierowca Sobiesław Zasada. Pierwszy poważny sukces odniósł już w 1961 roku, kiedy to zajął trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej, jadąc samochodem BMW 700. Pilotem była oczywiście małżonka, pani Ewa Zasada. Potem właściwie nie było Rajdu Polski, by nazwisko Zasada nie przewijało się w pierwszej trójce. W 1964 roku pierwsze zwycięstwo w klasyfikacji generalnej i to tym cenniejsze, że odniesione w maleńkim Steyr-Puchu 650, a w pokonanym polu zostały na przykład mocne Saby 96. W roku 67 i 69 Sobiesław Zasada ponownie wpisuje się na listę zwycięzców, tym razem już za kierownicą Porsche 912 i 911. To już był sprzęt, którym skutecznie mógł rywalizować nie tylko z krajową czołówką. Po raz czwarty nazwisko Zasada pojawia się na pierwszym miejscu w roku 1971, tym razem za kierownicą BMW 2002. Niezmiennie na fotelu pilota Ewa Zasada. Sobiesław Zasada jako jedyny zwyciężył w tej prestiżowej imprezie aż czterokrotnie. Ta sztuka nie udała się nikomu ani wcześniej, ani jak na razie później. Ale rajd Polski dla państwa Zasadów to nie tylko same radości. Podczas tej imprezy mieli także dwa bardzo groźne wypadki, chyba najpoważniejsze w karierze. Pierwszy z nich wydarzył się w roku 72. Na odcinku Salmopol przy szybkości blisko 170 km na godzinę ich Porsche opuściło drogę. Dzięki solidnej konstrukcji i szczęściu skończyło się tylko na pęknięciu śródstopia kierowcy. Drugi wypadek miał miejsce w roku 74. Przyczynił się do decyzji o zaprzestaniu startu w tej imprezie przez Sobiesława Zasadę. Tym razem państwo Zasadowie zasiedli za kierownicą nowiutkiego Renault Alpine 110. Posłuchajmy, co mówił o tym Sobiesław Zasada.
Na mecie jest także pan Sobiesław Zasada wraz z żoną Ewą. Co się stało, może pan z łaski swojej w kilku słowach?
No nic, na odcinku specjalnym, to było koło Sanoka, na wąziutkim, przy dosyć dużej szybkości, około 130. Spotkałem na drodze samochód jadący z przeciwnej strony. Mianowicie ten samochód miał dowieźć jakieś karty na start do OS-u. No, trasa zamknięta, no, była właściwie, dochodziło do czołowego zderzenia. No ale jakoś uratowaliśmy się przed tą czołówką i skończyło się na tym, na czym się skończyło.